Trzynasta emerytura już za chwilę wspomoże finansowo naszych seniorów. Ile dokładnie wyniesie w tym roku, kto ją dostanie i jaki ZUS podpowiada sposób na to, żeby była nawet wyższa na rękę. O tym opowie nam dzisiaj Karol Jagielski, rzecznik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych za, województwa zachodniopomorskiego. Dzień dobry, panie Karolu.
Dzień dobry, panie redaktorze, i dzień dobry słuchaczom, widzom, no bo też rozumiem, że będziemy na wizji.
Jak najbardziej. To jest cotygodniowy podcast Biznes między wierszami. Codzienne informacje ekonomiczne można usłyszeć na antenie Radia ZET o dziesiątej i piętnastej. Michał Tomaszkiewicz, zapraszam. Panie Karolu, najważniejsze pytanie, najważniejsza informacja, na jaką czekają seniorzy. Ile będzie wynosić trzynasta emerytura w tym roku?
Jak już od no, kilku lat, bo Zakład Ubezpieczeń Społecznych realizuje to roczne, dodatkowe świadczenie pieniężne, no potocznie nazywamy je trzynastką, będzie wynosić tyle, ile wynosi minimalna, tak gwarantowana przez państwo emerytura, która po marcowej waloryzacji, bo już jesteśmy prawie u progu kwietnia, czas nieubłaganie biegnie niestety, która wynosi tysiąc osiemset siedemdziesiąt niemalże dziewięć złotych, a dokładnie tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Pan redaktor tu ma wsparcie.
Zdecydowanie tak. Takie mam tutaj podpowiedź i ściągawkę na tabelkach, o których będziemy za chwilę mówić. To jest tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt jeden złotych brutto,
Tak, zawsze kwoty podajemy brutto.
ale wypłata na rękę będzie niższa, gdyż trzeba pamiętać o tym, że zapłacimy, że, czy też seniorzy zapłacą od tej kwoty składkę zdrowotną oraz podatek. Przy czym składka zdrowotna zawsze będzie takiej samej wielkości, a podatek zależy.
Tak. Zależy. I tu myśmy o tym komunikowali. Rozumiem, że ta zapowiedź odnosiła się do tego, że seniorzy, którzy mają złożyć druk E P D dwadzieścia jeden, jeśli mnie pamięć myli, nie chciałbym za bardzo w te sprawy podatkowe wchodzić, bo one są poza moimi kompetencjami, też po prostu intelektualnymi mocami. W każdym razie do czterystu sześćdziesięciu tysięcy świadczeniobiorców, emerytów, rencistów wys-, razem z-, wysłaliśmy też taki druk E P D dwadzieścia jeden, jednocześnie przestrzegając, bo niektórzy mogą podjąć no, taką mało rozsądną, albo inaczej, niewłaściwą z punktu widzenia ekonomicznego decyzję o potrącaniu zaliczki na podatek. Nie każdemu się to opłaci, w sensie takim, znaczy w chronologii, bo to zawsze będzie rozliczone.
Bardzo, bardzo się, bardzo się cieszę, że pan o tym wspomniał, dlatego że za kilka chwil do tego tematu wrócimy i mamy piękną tabelkę, która pokazuje, do jakiej wysokości emerytury warto skorzystać z tego, z tej opcji, a po jakiej wysokości emerytury trzeba będzie coś fiskusowi niestety za rok oddać. Natomiast wróćmy jeszcze do trzynastej emerytury. tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt jeden złotych brutto. Dlaczego taka wysokość? Już mówiliśmy. Jest to emerytura minimalna, yy, która wzrosła po yy, marcowej waloryzacji o pięć i pół procent. Teraz pytanie, teraz pytanie, kto ją dostanie?
Tak, wskaźnik waloryzacji sto pięć i pół. Mhm, tak.
Nie tylko emeryci.
Dostaną ją Emeryci i renciści, osoby, które na trzydziestego pierwszego marca będą miały wypłacone, wypłacane, prawo do wypłaty świadczenia. Dlaczego to podkreślam? Bo są takie sytuacje, kiedy wypłata świadczenia może być wstrzymana. Mówimy tutaj o osobach, które dorabiają i tu chcę podkreślić, nie ci emeryci, którzy mają osiągnięty wiek emerytalny, czyli sześćdziesiąt lat dla kobiet.
Oni są bezpieczni.
Tak, oni są bezpieczni.
Cokolwiek nie robią, trzynastka zawsze wpłynie.
Mogą, tak, i oni mogą dorabiać, do, dorabiać bez ograniczeń. Z ogranicz...
I niezależnie od tego, jaką wysokość mają swojego świadczenia.
Tak, ale są osoby, które y, pobierają rentę albo wcześniejszą emeryturę i te osoby mają próg do stu trzydziestu procent przeciętnego wynagrodzenia i wtedy po przekroczeniu takiego progu w danym miesiącu świadczenie jest zawieszone, więc wracając do początku mojej wypowiedzi, osoby, które mają prawo do świadczenia na trzydziestego pierwszego marca i też prawo do tej wypłaty. To świadczenie nie jest zawieszone, jego wypłata nie jest zawieszona, bo czym innym jest prawo do świadczenia, a czym innym jest zawieszona wypłata. I te osoby, które mają na trzydziestego pierwszego marca prawo do wypłaty świadczenia, one dostaną z urzędu trzynastą emeryturę w tej wysokości, którą już tutaj przytoczyliśmy, czyli minimalnej gwarantowanej emerytury. I dodam to, bo myślę, że to jest ważne, nie trzeba nic w tej sprawie robić, nie trzeba składać żadnego wniosku, świadczenie jest przyznawane, mówiąc górnolotnie, z urzędu, czyli po prostu automatycznie osobom, które mają prawo do takiego świadczenia.
I co ważne, to świadczenie zostanie wypłacone razem z tą emeryturą podstawową w terminie, w którym tę emeryturę by się po prostu dostało.
Dokładnie, jak pan redaktor bardzo dobrze jest przygotowany. Pierwszy, szósty, dziesiąty, piętnasty, dwudziesty, dwudziesty piąty. To jest tych sześć terminów, w którym wypłacamy świadczenia emerytury, renty i razem z tym po prostu przyjdzie większy przelew o kwotę trzynastki.
Gdyby ktoś już chciał się dowiedzieć, ile dokładnie dostanie pieniędzy od zusu w kwietniu, to mamy oczywiście taką tabelkę do znalezienia u nas na stronie. Mamy wykaz emerytury podstawowej oraz ile dokładnie będzie wynosić świadczenie, ile dokładnie będzie wynosić przelew w kwietniu po doliczeniu trzynastej emerytury. Przy czym ostrzegał, niestety ta tabelka nie przewiduje właśnie, że ktoś wypełnił wzór E P D dwadzieścia jeden, czyli o tym do tego, do tego wrócimy za chwilkę.
Do tego wrócimy. Ja pozwolę sobie skomentować. Naprawdę te tabelki robią wrażenie pełen profesjonalizm. Duży szacunek.
Ja to powiem, to powiem jeszcze też, że mamy też inną tabelkę, która pokazuje, ile wynosi trzynasta emerytura w tym roku, ile wynosiła trzynasta emerytura w zeszłym roku i o ile wzrosła na rękę. Wszystko do znalezienia u nas na stronie. Wracając w takim razie jeszcze do kolejnych pytań.
Kto jeszcze jest uprawniony do trzynastej emerytury? Bo mówiliśmy o rentach, ale na przykład osoba, która pobiera rentę rodzinną i która nie jest seniorem, tylko jest na przykład studentem, też dostanie trzynastą emeryturę.
Też tak, tylko tu małe zastrzeżenie przy rentach rodzinnych, że będzie proporcjonalnie ta trzynastka dzielona przez osoby, które są uprawnione do tej renty rodzinnej. Jeżeli na przykład dla przykładu są to dwie osoby, jest to rodzeństwo, to ona będzie podzielona. Oczywiście te, ja też się odwołam do naszej strony w w w kropka zus kropka p l. Oczywiście te zasady wypłaty tego dodatkowego świadczenia, ale też właśnie jak one będą realizowane, jak one współgrają między innymi z rentą rodzinną i z tą właśnie zasadą, że musisz mieć świadczenie, prawo do wypłaty na koniec marca, na tego trzydziestego pierwszego marca, na ten dzień badamy to, to oczywiście na stronie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych też zachęcam.
Jak najbardziej. A pozwolę sobie zadać pytanie, które bardzo często pojawia się w komentarzach pod naszymi nagraniami na temat trzynastej emerytury czy emerytur jako takich. Dlaczego to nie jest prawdziwa trzynasta emerytura? Trzynasta emerytura prawdziwa to jest według naszych widzów, według seniorów, no, emerytura, która jest w wysokości ich podstawowego świadczenia. A tutaj mamy tylko, tylko emeryturę minimalną jako dodatek. Z czego to wynika?
Od, odpowiem na to w ten sposób. Gdybyśmy rozstrzygali to na poziomie semantycznym, to odpowiedź może byłaby trudna, ale to z drugiej strony jest łatwe pytanie, panie redaktorze, i krótka odpowiedź dla mnie. Dziękuję za to łatwe pytanie dla odmiany. Wynika to z przepisów ustawy, która wprowadziła trzynastkę jako już element stały, czyli na podstawie ustawy, przepisów powszechnych i tutaj mogę postawić kropkę, a Zakład Ubezpieczeń Społecznych jako urząd, który realizuje przepisy, między innymi ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych, jako ten, ten nasza, nasz, naszą główną księgę odniesienia, no po prostu realizujemy to zgodnie z tym legislacyjnym kształtem i dlatego trzynastka wynosi taką, dlatego trzynastka jest taką, a nie inną kwotą, gdyż wynika to z przepisów.
A pytanie dodatkowe w takim razie, jak naprawdę nazywa się trzynasta emerytura?
Yy, roczne dodatkowe świadczenie pieniężne. Mogłem zamienić kolejność.
Hmm? Czyli, czyli tak naprawdę w samym prawie nigdzie nie jest napisane, że to jest trzynastka, tylko to jest taka nazwa, można powiedzieć, marketingowa, którą y, rzucili politycy i która się przyjęła.
To prawda, ona się przyjęła, sami ją tutaj wielokrotnie odmieniliśmy tę trzynastkę przez wszelkie możliwe przypadki. Już chyba nawet w wielu wypadkach nie zapisujemy jej w cudzysłowie, tak jak na początku. No tak ją nazywamy, trzynastka, no bo myślę, że to takie skojarzenie, że jeśli to jest dodatkowa wypłata, to jest to roczne, dodatkowe roczne świadczenie pieniężne, no jest w pewnym sensie trzynastym dla osób, które pobrały dwanaście emerytur, rent czy innych świadczeń długoterminowych, więc no, moim zdaniem to jakby no, się zgadza.
Ma trochę sensu.
Ma trochę sensu, tak.
Z drugiej strony jest wypłacane razem z tą podstawową emeryturą, więc to nie jest jakiś dodatkowy termin, tylko są po prostu dodatkowe pieniądze.
No ale to chyba dobrze, bo byśmy generowali zdecydowanie większe koszty.
Bardzo dobrze.
Jednak proszę pamiętać, że Zakład Ubezpieczeń Społecznych obsługuje no w ogóle blisko trzydzieści milionów klientów jakby jest związanych z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, ale też tych świadczeń emerytalno-rentowych wypłacamy około dziewięciu, ponad dziewięciu milionów, więc jak jest okazja, że możemy coś w jednej przesyłce zrobić, czy coś w jednym przelewie, to tutaj się nawet nie zastanawiamy. A po drugie, no też taki przelew powiększono trzynastkę, myślę, że dobrze oddziaływuje na odbiorców takich przelewów.
Jak najbardziej, ja bym się ucieszył.
Ja też.
Mhm. Wróćmy w takim razie do tego, jak można sobie tę emeryturę podwyższyć sprytnym sposobem. czterysta sześćdziesiąt tysięcy seniorów dostało propozycję, dostało y, propozycję, dostało ten wniosek E P D dwadzieścia jeden, dzięki któremu można, tutaj już tłumaczę, jak to wygląda, można zawiesić, y, ZUS może przestać pobierać zaliczki na podatek dochodowy do czasu osiągnięcia kwoty trzydziestu tysięcy złotych przychodu, czyli do czasu osiągnięcia przychodu, który jest równy tej kwocie wolnej od podatku. Dlaczego to się opłaca? Jeżeli emerytura jest niższa niż dwa tysiące pięćset złotych brutto, no to od tej emerytury po prostu podatek nie jest pobierany. Ale wracając do tej naszej tabeli, która pokazuje, ile dokładnie będzie wynosić wypłata emerytury w kwietniu razem z tą trzynastką, zdarza się, że po dodaniu trzynastki ta emerytura jest wyższa niż dwa i pół tysiąca złotych, więc od nadwyżki nad dwa i pół tysiąca złotych pobierany jest podatek. Teraz, jeżeli razem z e, trzynastką i czternastką, która będzie wypłacana najprawdopodobniej w październiku, cała ta kwota, którą emeryt otrzyma od ZUS, jest niższa od trzydziestu tysięcy złotych, to Urząd Skarbowy przy rozliczeniu podatku tę kwotę podatku zaliczki, którą pobrał, odda. A formularz, który będzie, który można właśnie wypełnić, ten E P D dwadzieścia jeden, mówi nie, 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 nie pobierajcie tej zaliczki, niech te pieniądze zostaną od razu u mnie. Czy dobrze powiedziałem?
Tak, myślę, że dobrze. Ja tylko dodam, jakby ubierając to w, w taki ogólny przykład, że osoby, które mają właśnie to niższe świadczenie, no to u nich ta zaliczka na podatek, znaczy to, to rozwiązanie może mieć, może mieć sens. Bardziej, bardziej nas interesują osoby, które mają jeszcze inne przychody i może się okazać, że ten zwrot podatku to nie będzie paręset złotych czy kilkaset złotych, tylko nawet parę tysięcy. Więc te osoby, które mają większe po prostu przychody, powinny się zastanowić, czy dla nich się to opłaca. Bo osoby, które mają do tych niskie świadczenie, to nawet jeżeli one dostaną mniejszą trzynastkę, czy ewentualnie czternastkę, tak, bo będzie potrącona ta zaliczka na podatek, no to okej, w przyszłym roku, znaczy w sensie do, do końca kwietnia, dostaną zwrot, zwrot z Urzędu Skarbowego. No, jest to odłożone w czasie, ale dostaną ten zwrot. Ale my się bardziej martwiliśmy, znaczy to jest oczywiście zawsze indywidualna decyzja. Pozostawiamy ją naszym świadczeniobiorcom. A osoby, które po prostu mogą być zaskoczone tym zwrotem do podatku, znaczy, znaczy nie zwrotem, w sensie nie, że Urząd Skarbowy odda pieniądze, tylko będą one musiały, będzie niedopłata, dokładnie.
Będzie niedopłata i trzeba będzie do, wpłacić do Urzędu Skarbowego pieniądze przy rozliczeniu podatku za dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
I to mogą, i to mogą być, myślę, że to z pana tabeli, pana redaktora będzie wynikało, i to mogą być duże kwoty.
A właśnie, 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 tabela.
Oczywiście one, jak to zawsze bywa, różne, w zależności od indywidualnej sytuacji, ale tak jak myśmy analizowali, mogą być to też kwoty idące w tysiące nawet, mhm.
Zależy od indywidualnego przypadku.
co może być zaskoczeniem i wtedy ktoś może sobie pomyśleć, że to nie było najlepsze rozwiązanie, żeby skorzystać z tego E P D, E P D dwadzieścia jeden druku.
A skoro już wspomnieliśmy o tym E P D dwadzieścia jeden i o tym, komu się opłaca czy nie, najświeższa tabelka, którą można znaleźć u nas na stronie, która pokazuje, że jeżeli tylko jeżeli pobiera się emeryturę i nie dopie-, nie, lub rentę i się do niej nie dorabia poza zusem, to do kwoty dwa tysiące dwieście sześć złotych i jeden grosz brutto opłaca się ten wniosek złożyć i nie będzie trzeba oddawać żadnych pieniędzy do Urzędu Skarbowego, a
Czyli trochę, przepraszam, wchodzę w zdanie panu redaktorowi, czyli trochę to, co mówiłem, osoby, które mają niższe świadczenie, to ok, ale właśnie mają się zastanowić te osoby, które już wy, wychodzą poza, poza, poza te niższe świadczenia.
i dzięki temu, że ten wniosek się złoży, jeżeli ktoś ma właśnie taką lub niższą emeryturę, będzie to trzynastka i czternastka będzie mogła być wyższa o sto dziewięćdziesiąt złotych, maksymalnie sto dziewięćdziesiąt złotych na rękę. To jest dla tej granicy. Maksymalnie w ogóle ta trzynasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym piątym roku bez podatku, jeżeli tego podatku się nie będzie oddawać, może być wyższa o dwieście dwadzieścia pięć złotych. To jest w przypadku emerytur dwa tysiące pięćset złotych brutto lub większych. Tylko tutaj już jest pewność, że tę kwotę trzeba będzie w przyszłym roku oddać. I to jest tak, to, co, to o czym mówiliśmy, to, że być może trzeba będzie oddać, oddać więcej, a nawet kilka tysięcy złotych, to polega na tym, że ZUS wie tylko o tych świadczeniach, które sam wypłaca.
Do, dokładnie, tu jest tak, dokładnie.
Tak?
I to jest,
Więc on, więc ZUS, gdy otrzyma instrukcję, że nie, po, nie przekazuj zaliczek na podatek dochodowy od tego, co płacę, no to nie zalicza.
no to zgodnie z, zgodnie z tą instrukcją będziemy działać.
Ale mamy ten próg trzydziestu tysięcy złotych, więc te dodatkowe, dodatkowe, tak.
Dokładnie, do tej kwoty.
dodatkowe dochody spoza zusu, czyli po prostu dorabianie, może sprawić, że ten podatek będzie znacznie wyższy niż wynikałoby tylko z tego, co dostaje się od zusu.
Nie chcemy też oczywiście siać def, de, defetyzmu, tak? Bo, bo te, te wysokie y, dopłaty do podatku, no to, to dotyczą też no już osób, które mają wysokie świadczenie, wysokie, y, wysokie dodatkowe dochody, przychody. Ale tak się może wydarzyć y, i dlatego my y, oczywiście zobowiązani do wysyłania tego dokumentu i jakby y, realizowania woli naszych świadczeniobiorców, Popełniliśmy jakiś czas temu taką, taki komunikat, taką akcję informacyjną, żeby po prostu te osoby, to jest zawsze indywidualna sprawa, tak jak przejście na emeryturę, wydłużenie aktywności zawodowej, et cetera. To jest zawsze indywidualna sprawa, ale miejmy, myślę, że nie zawadzi, żeby poinformować naszych klientów, w tym wypadku Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, żeby się nad tym zastanowili, przeanalizowali. Tyle.
Tabelkę można przeanalizować u nas na stronie, link można znaleźć w opisie, a pewnie pojawił się gdzieś tutaj, także do kliknięcia i do obejrzenia. Trzynasta emerytura to dla seniorów radość, ale może się okazać, że także zagrożenie, dlatego że już słychać, że przestępcy, oszuści wykorzystują właśnie sytuację i wiedzą o tym, że ta trzynasta emerytura będzie wypłacana, żeby spróbować dostać się do danych osobowych, danych wrażliwych emerytów, które potem mogą być niecnie wykorzystane. Co ZUS może powiedzieć na ten temat?
No, ostatnio mieliśmy wzmożenie, no tak, wprost trzeba to nazwać oszustów. Oczywiście oszuści działają tak jak w, rozwija się, że tak powiem, nasze otoczenie, czyli to już nie są oszuści, którzy chodzą po ulicach i pewnie tacy się zdarzają, ale raczej w jakichś turystycznych miejscowościach. Oszuści się przenieśli również do sieci, więc jeżeli działa od dwa tysiące dwunastego roku Platforma Usług Elektronicznych ZUS-u, P U E E ZUS, no to też tam zarzucają, mówiąc kolokwialnie, swoje sieci. No i wysyłają różne maile. Znamy te sposoby. Mail, który łudząco przypomina wiadomość z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ale myślę, że możemy tu wymienić wiele dowolnych instytucji bankowych, urzędów i w ten sposób przemycają tam albo linki, żeby ten link kliknąć, no i czyli możemy stracić kontrolę nad naszym urządzeniem, nie wiedząc o tym, a w urządzeniach mamy, czy to w telefonach, czy w laptopach.
Albo co gorsza, ten, ten link może prowadzić też do strony, która na przykład łudząco przypomina y, y, Platformę Usług Elektronicznych ZUS-u, gdzie przestępcy powiedzą, proszę się zalogować, bo inaczej nie będziemy wypłacać emerytury. Ktoś się zaloguje, oni te, te dane na żywo prze, mogą przejąć i na przykład zmienić konto, na które ma być wysłana emerytura. Czy to już jest za bardzo y, y, idący scenariusz zagrożenia?
Ja obawiam się, że właśnie nie jest to jakiś sensacyjny scenariusz, tak? Przekierowanie też na stronę na przykład banku i przejęcie naszych loginów, bo mamy zapłacić. Tam ten mail, o którym myślę, znaczy ten mailing, który się pojawił u naszych klientów, to on dotyczył właśnie kwestii finansowych. I on prowadził do płatności, żeby zrobić płatność w internecie.
Czyli warto podkreślić, że, że trzynasta emerytura nie trzeba wypełniać żadnego wniosku, wypłacana jest z automatu, jeżeli przyjdzie jakikolwiek e-mail, jeżeli przyjdzie jakiś S M S albo ktoś będzie dzwonił i mówił, że trzeba coś zrobić, bo inaczej nie będzie trzynastej emerytury, od razu zignorować, rozłączyć się, nie reagować.
Dokładnie, bo pamiętajmy, że mechanizm To, to oszustwo, jak one tam, jak ono jest potem skrojone, to jest jedna kwestia. Ale przestępcy potrzebują, oszuści potrzebują punktu zaczepienia. No myślę, że to jest świetny punkt zaczepienia, bo teraz za parę dni y, pierwsze trzynastki wypłacamy w tym terminie pierwszego kwietnia. Y, no i o tym się mówi, tak? My tutaj rozmawiamy, ludzie czytają, słuchają. Y, no więc to jest świetny moment, żeby zadzwonić y, i zbudować to oszustwo właśnie na kwestii trzynastki. Nie, nie chcę podpowiadać, też myślę, że nie jestem tak kreatywny, ale jest to punkt zaczepienia, tak? Właśnie, że może musisz złożyć wniosek, a od wniosku można przejść łatwo do tego, a czy jak dostajesz te pieniądze, te trzynastki, inne świadczenia na konto, a może inaczej. I no niestety potem no jest, no są to, są, to są przykre, przykre sytuacje, bo mm, często są starsze osoby, które tracą jakieś oszczędności. Myślę, że to też z takiego punktu psychologicznego jest to takie y, trudne doświadczenie, prawda?
Jest, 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 jest chyba jedna porada, którą możemy powiedzieć. Jeżeli tylko ktoś zadzwoni i powie, że coś jest nie tak z emeryturami, to nie reagujemy na ten telefon, tylko spokojnie idziemy do oddziału w ZUS i tam się pytamy. Osobiście.
Powiem więcej, nic się naprawdę nie stanie, jeżeli mamy jakąkolwiek wątpliwość i się rozłączymy, skasujemy maila, yy, po prostu utniemy temat od razu. Naprawdę nic się nie stanie. Potem można dokładnie wziąć, zadzwonić, czy się udać do placówki. I to tu chcę mówić szerzej niż tylko Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Akurat ostatnio to dotyczyło Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ale myślę, że po prostu jak jest jakiś temat, który gdzieś się przecina, no tak pozytywnie z pieniędzmi, czy z, że możesz coś zyskać, coś otrzymać, ale nie wiesz jak to, jak to załatwić, my ci pomożemy, ta cała narracja, tak, my ci pomożemy, my złożymy wniosek, my to, my tamto, to, to po prostu rozłączajmy się, naprawdę nic się nam nie stanie. A jeszcze jak jest ta presja czasu, to tym bardziej.
Ostatnie pytanie w takim razie. trzynasta emerytura w kwietniu. Co jeszcze dobrego czeka od ZUS w tym roku seniorów? Jakie jeszcze dodatkowe pieniądze otrzymają?
Tu będę powściągliwy, bo oczywiście czekamy na, na, na wytyczne czy na rozporządzenie, ale no są zapowiedzi, że czy czternastą emeryturę też będziemy realizować. My
No, trzynasta emerytura jest wpisana w ustawę, więc na pewno będzie.
jako, my jako zakład, tak, my jako, no w tym oczywiście kontekście, my jako Zakład Ubezpieczeń Społecznych oczywiście jesteśmy przygotowani, zrobimy to jak do tej pory, myślę, że perfekcyjnie, szybko, w terminach.
Nie wiadomo tylko jeszcze kiedy.
No i przy tak było do tej pory, więc myślę, że tutaj się w tej, ta, ta, ta kwestia nie zmieni, ale tu będę powściągliwy i po prostu postawię kropkę.
Najprawdopodobniej w październiku.
Chciałbym przy tej okazji, jak tu już jestem u pana redaktora, przypomnieć o tym, że do końca lipca to się wydaje, że to jest dużo czasu, ale to szybko zleci, żebyś te osoby, które chcą ubiegać się o y, tak zwaną rentę wdowią, czyli de facto nie nowe świadczenie, tylko możliwość pobierania świadczenia z biegu świadczeń, tak, dokładnie, y, to jeżeli chcą od lipca otrzymywać to świadczenie, bo my zgodnie z przepisami od lipca będziemy realizować wypłatę tych świadczeń, to do końca lipca powinni złożyć wniosek o ustalenie prawa do zbiegu, czyli do tak zwanej renty wdowiej.
Możliwość pobierania części do drugiego świadczenia.
Pamiętajmy, że to są osoby, które już muszą mieć prawo do dwóch świadczeń. Ale tu już nie chcę wchodzić w szczegóły, chcę tylko przypomnieć.
Ja to ja, to ja powiem. Mamy, mamy, mhm.
Mamy ponad sześćset, mamy ponad sześćset, przepraszam, mamy ponad sześćset tysięcy wniosków już złożonych, sporo. No ale teraz też zdajemy sobie sprawę, że kwiecień, okres świąteczny, zaraz maj, majówka i żeby znowu nie było tego naszego, mówiąc no, kolokwialnie, brutalnie, pospolitego ruszenia, no bo to też nikomu nie służy na ostatnią chwilę, myślę.
Na temat renty wdowej mamy też film nagrany na naszym kanale. Zapraszamy bardzo serdecznie do oglądania. Gościem podcastu Biznes między wierszami był dzisiaj rzecznik zachodniopomorskiego zusu Karol Jagielski. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję panu dyrektorowi, dziękuję słuchaczom i widzom.
Michał Tomaszkiewicz, zapraszam na kolejne odcinki.